Pierwszy odcinek czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters jest już za nami, więc przyszła pora na analizę najnowszego odcinka, a naprawdę dużo się działo. Ale najpierw, drogi widzu, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych analiz przyszłych odcinków czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters i ogólnie materiałów na moim kanale oraz łapeczki w górę, jeśli odcineczek Ci się spodoba. A na start zacznę od disclaimera, który pojawił się na początku odcinka w formie planszy o prawach autorskich i prawie cytatu, gdyż tak jak w przypadku trzeciego sezonu, niektóre analizy, które opublikowałem na swoim kanale, były zablokowane przez T V N bądź producenta, jakim jest Endemol Shine Polska, na dzień, max dwa dni. Akurat jak otrzymałem komunikat o roszczeniu, no to od razu zgłosiłem sprzeciw, no i oczywiście te roszczenia zostały zdjęte właśnie w ciągu jednego dnia bądź maksymalnie dwóch dni. No bo oczywiście tak to nie może wyglądać, bo niektóre materiały z pierwszego odcinka można znaleźć zarówno na oficjalnej stronie T V N-u, jak i również na różnych platformach, między innymi na oficjalnym profilu LEGO Masters na Instagramie, czy na oficjalnym kanale T V N-u w serwisie YouTube. Więc nie będę oczywiście tego odpuszczać i będę dalej pisać sprzeciwy, no bo chcę wam dawać te analizy bądź omówienia tych odcinków na tacy, tak żebyście mieli co oglądać. Na start zaczniemy od czołówki czwartego sezonu, który się troszeczkę zmienił względem trzeciego ze względu na innego jurora. Tam wcześniej był Czesław Mozil, teraz mamy Wojciecha Łozo-Łozowskiego, więc też całkiem spoko, no bo też miał troszeczkę do czynienia z klockami LEGO, gdyż pierwsze klocki dostał w wieku trzech lat, tak przypomnę, więc moim zdaniem czołówka jest całkiem spoko, ale dalej mamy tutaj elementy z pierwszej debiutanckiej edycji bądź też sezonu. Oczywiście jak na klasyka przystało, zaczyna się ten odcinek wstępem takim humorystycznym Marcina Prokopa, później pojawiają się jurorzy wraz z opisem, co oczywiście nie jest żadną nowością, no i później otwiera się brama, gdzie wychodzą z niej uczestnicy. Miałem w planach zrobić odcinek o wszystkich informacjach przed premierą czwartego sezonu, no ale troszeczkę mi tam pokolidowało oczywiście wraz z premierą pierwszego odcinka, więc wszystko znajdziecie w artykule na stronie T V N-u, gdzie macie w opisie filmu o informacjach na temat uczestników. A pierwszym zadaniem jest zbudowanie z klocków hybryd zwierząt i przedmiotów. Oczywiście towarzyszyły tam dwa koła losujące dla danych drużyn, a oczywiście w pierwszym kole nie mogło zabraknąć żarówki, busa, śmigła, kwiatu, igły, robota oraz książki, a w drugim żółwia, pająka, rekina, królika, pszczoły, ptaka oraz krokodyla. Także w kolejności chronologicznej Kasia i Martyna wylosowali książkę i ptaka, Ola i Miłosz kwiat i rekin, Stachu i Wojtek żarówkę i pszczołę, Bartek i Piotrek robota i pająka, Martyna i Marcin śmigło oraz ptaka, a Grzesiek i Michał wylosowali igłę oraz krokodyla. Na to zadanie uczestnicy mieli przeznaczone dwie godziny, a oto efekty pracy wraz z moim omówieniem.
I tak jak zaczęliśmy od wylosowania konstrukcji, tak też przejdziemy do Kasi i Martyny w kontekście zbudowania konstrukcji, gdzie one zbudowali właśnie książko ptaka, tyle że bardziej pawa. Jest to oczywiście ptak wyśniony przez młodzieńca, który jest fanatykiem książek, stąd też jej pióra są oczywiście wykonane z książek. Oczywiście jurorzy ocenili pracę pozytywnie, tyle że się przyczepili do jego szczegółów. Otóż sama konstrukcja była troszeczkę kanciasta, ale i tak w mojej opinii też jest całkiem spoko ta zbudowana konstrukcja w postaci tego pawa. Ola i Miłosz postawili wybór na rośliniusa rekinusa, który pożera oceaniczne odpady, czy też śmieci generowane przez ludzi. I oczywiście nie mogło zabraknąć detalu w postaci metalowego elementu, który utknął w paszczy rekina. Oczywiście praca została odebrana przez jurorów troszeczkę pozytywnie, aczkolwiek się przyczepili do rozmiaru rekina troszeczkę, no bo był lekko za mały, ale i tak uważam, że praca też jest niczego sobie. Stachu i Wojtek postawili na elektropszczołę, gdzie korpus pszczoły jest przeźroczysty, no tak jak była to w żarówkach, a żądło jest oczywiście w formie takiego gwintu, który się wkręca oczywiście do lampy czy też do innego rodzaju oświetlenia. Oczywiście to jest pszczoła, która razi prądem, no i oczywiście mamy przedstawiony widok porażenia prądem osoby, a w wyniku czego również zostało zniszczone skrzydło i tak oto zmarł taką śmiercią, niby taką naturalną, ale jednak. Jurorzy ocenili tą pracę bardzo pozytywnie i ja też jestem podobnego zdania, no bo naprawdę wymyślenie czegoś takiego, no to naprawdę jest to dość niebywała sprawa. Bartek i Piotrek poszli w robotycznego pająka jako robota kuchennego, tyle że mamy tutaj oczywiście w formie głowy miksera, który oczywiście ten pająk wyhodował jajo w postaci donata, no i oczywiście sprawdził, czy coś się z tego wykluje, no i oczywiście powstało takie coś, czyli w formie takiego niby donata. Jurorzy ocenili pracę bardzo pozytywnie i również znowu zgodzę się z ich zdaniem. Martyna i Marcin postawili wybór na śmigło i ptaka, tak zwanego dronoptaka, który obserwuje w nocy, czy dzieci poszły spać. Jurorzy też ocenili pracę bardzo pozytywnie i znowu jeszcze raz powtórzę, również się z nimi zgadzam, no bo też ta konstrukcja przypada mi do gustu, no bo oczywiście mamy też takie bardzo ciekawe zastosowane elementy. Grzesiek i Michał postawili wybór na mistrza Zena, który oczywiście zaczął trenować medytację w pozycji po turecku, stąd też powstała również dodatkowo mata z igieł. Praca sama w sobie jest bardzo spoko, tak jak oceniam, ale tutaj zabrakło jednej rzeczy, która była najbardziej istotna w całym zadaniu, mianowicie połączenie obu elementów w całość, czyli zgranie tego wszystkiego, tej całej pracy w całość. I też jurorzy się o to przyczepili, no ale mimo wszystko bardzo ciekawy koncept. Jeżeli chodzi o ilość klocków wykorzystanych w tym zadaniu, no to uczestnicy wykorzystali łącznie trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem klocków.
Najlepszą pracą w tym zadaniu okazała się być praca Bartka i Piotrka. I takie oto wyróżnienie właśnie w postaci najlepszej budowli wykonanej przez Bartka i Piotrka jest jak najbardziej zasłużone. I co też wydaje się być najciekawszą zmianą względem poprzednich trzech sezonów, jest to, że dodali po reklamach oczywiście segment, co było przed przerwą, a do tej pory nie było. Bardzo ciekawie kombinują z tym programem. W drugim zadaniu pod tytułem Bujanie w obłokach uczestnicy mieli zbudować własną historię, a oczywiście, jak sama nazwa mówi, Bujanie w obłokach, to oczywiście platformą do zbudowania całej konstrukcji była chmura, a nie jest to żadna nowość, jeżeli chodzi o customowe stanowisko do budowania własnych konstrukcji, no bo w poprzednich edycjach były też innego rodzaju też podobne platformy. Wymaganiem w tym zadaniu była oczywiście wiedza z zakresu aerodynamiki, gdyż ta praca musi żyć z wiatrem i konstrukcja, która najdłużej wytrzyma huragan z prędkością stu piętnastu kilometrów na godzinę, wygrywa pewnego rodzaju przywilej do wykorzystania w następnym odcinku. I oczywiście uczestnicy mieli na te zadanie osiem godzin. A co z tego wyszło? Na start zaczniemy od pracy Martyny i Marcina, który jest tak naprawdę wesołym miasteczkiem, który jest wyposażony w dwie karuzele napędzane przez turbinę z przodu chmury, trampolinę, lodziarnię wraz z świetnie bawiącym się społeczeństwem. I tak, praca jest w sumie spoko, jurorzy też ocenili pozytywnie, jednak mieli troszeczkę przyczepność do skali, która była nieco mniejsza. Mogła być troszeczkę większa, biorąc pod uwagę to, że było troszeczkę więcej wolnego miejsca, ale jako tako prezentuje się całkiem dobrze. I jeżeli chodzi o pierwsze elementy, które zaczęły się rozpadać, to to były gdzieś tak w połowie, czyli tak sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a finalnie karuzela padła przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę, przynajmniej ta obracana. Natomiast jeżeli chodzi o pracę Oli i Miłosza, no to postawili wybór na alter ego Miłosza, który jest dwadzieścia lat później z głową pełną marzeń, planów i pomysłów, czyli po prostu głowa w murach. Jurorzy odebrali tą pracę pozytywnie, lecz mieli pewne wątpliwości do wytrzymałości tejże konstrukcji. Pierwszą z nich jest szyja, no i oczywiście anatomia głowy, która nie była do końca realistyczna, była po prostu taka spłaszczona. Natomiast też warto wspomnieć o ruchomych elementach zawartych w tej konstrukcji, a miały być wąsy i oczy, no i jedno z nich też zadziałało, czyli właśnie teże wąsy. Ale jeżeli chodzi o rozpadającą się konstrukcję, no to przy najwyższej prędkości, no to jedynie co uległo Szalik, no i oczywiście część nakrycia głowy czy też włosów. No a niektóre rzeczy, jak chociażby mechanizm ruchomych oczu, nie zadziałał po ich myśli. Grzegorz i Michał postawili wybór na samolot z kurakiem Maurycym na czele. Kura jest po prostu nielotem, jak to jest w przypadku tych ptaków. Zbudowanie samolotu było potrzebne, by wyeliminować pewne braki z powodu wad właśnie kuraka, czyli po prostu, że jest nielotem, no i wyruszyć w podróż testową wraz z uwiecznieniem całości na kamerze, no i pokazanie swoim rówieśnikom kurom w kurniku. Sama historia, motyw i techniki zbudowania tejże konstrukcji zostały odebrane przez jurorów bardzo pozytywnie, no i oczywiście tutaj zależało od tego, czy wytrzyma ta cała konstrukcja i jedynie co odpadło, to tylko śmigło przy najwyższej prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Stachu i Wojtek postawili wybór na rodzinę samolotów, która historia jest oczywiście bardzo ciekawa, no i taka tradycja, czyli rzucenie wszystkiego i wylot w wakacje na Bieszczady. Tyle, że niespodziewanie pojawiła się wichura, która im zamieszała w głowach, no i pojawili się jednak w krainie baśni wraz z kilkoma szczegółami, które zostały tutaj uwiecznione, jak chociażby magiczna fasola, brzydkie kaczątko czy klucz z opowieści wigilijnej Karola Dickensa. Jurorzy odebrali pracę bardzo pozytywnie, chociażby ze względu na historię, zawarte tutaj szczegóły, jak chociażby właśnie te brzydkie kaczątko czy klucz z opowieści wigilijnej, jak i również sama kolorystyka została oceniona bardzo pozytywnie, co nadaje pewnego rodzaju barwę tej całej konstrukcji. Jeżeli chodzi o rozpadające się konstrukcje, no to tutaj za wiele rzeczy nie było. Niektóre mechanizmy nie chciały tak zadziałać po ich myśli, no i oczywiście efekt nie był jakiś tam zbytnio rewelacyjny. Przedostatnią konstrukcją w wykonaniu Kasi i Martyny jest sielska wioska, no i dzień jak co dzień jest słońce, lecz niespodziewanie nadciąga huragan Marcin, oczywiście od samego prowadzącego, który burzy atmosferę wokół wioski, niszczy co spotka na jego drodze, między innymi dach w stodole, no i tak jak zwykle po każdej burzy przychodzi słońce i mieszkańcy naprawiają szkody, które powstały w wyniku tegoże właśnie huraganu. Historia, budowla, zastosowane techniki zostały ocenione bardzo pozytywnie przez jurorów, a jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to jedynie co odpadło z całej konstrukcji, no to oczywiście dach od tej stodoły, ale jednak też był bardzo ciekawy efekt, gdzie oczywiście zaczęły te prania drgnąć, na oczywiście wcześniej przygotowanej suszarce z sznurkami. Ostatnia konstrukcja w wykonaniu Bartka i Piotrka przedstawia chmurowca, czyli statka powietrznego inspirowanego parowcem, gdzie kapitan Piotrek i Majtek Bartek bez względu na pogodę dotrą bezpiecznie do domu. Jednak czy tym razem coś się tutaj wydarzy? No oczywiście, jurorzy ocenili bardzo pozytywnie, jeżeli chodzi o konstrukcję, historię i techniki. Ale czy sama konstrukcja zrobi jakiś efekt wow, jeżeli chodzi o huragan?
No niezbyt, były tylko pierwsze ruchy mechanizmu, no i oczywiście się tam zablokowało przy większej prędkości gdzieś w okolicach stu kilometrów na godzinę. No i oczywiście przyczyną mogła być zębatka, która po prostu mogła się zaklinować. Uczestnicy do drugiego zadania wykorzystali łącznie siedemnaście tysięcy osiemdziesiąt sześć elementów. Jak na pierwszy odcinek, naprawdę pokaźna liczba. Jeżeli chodzi o wyróżnienie, no to zyskali tutaj Martyna i Marcin, Grzegorz i Michał i Kasia z Martyną. A najlepszą parą okazała się być para Grzegorza i Michała ze swoim samolotem z kurakiem Maurycym na czele i to właśnie oni otrzymają przywilej do następnego odcinka. Ale najpierw, czy ktoś odpadł w pierwszym odcinku? No tak jak w przypadku poprzednich sezonów, żadnego zaskoczenia nie ma, otóż wszyscy przechodzą do drugiego odcinka, czyli po prostu nikt nie odpadł. No po prostu brak zaskoczenia. Nie wiadomo, jaki to będzie przywilej, więc jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tym, to pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, by nie przegapić analizy drugiego odcinka, a właśnie co się wydarzy w następnym odcinku. Pierwszym zadaniem będzie zbudowanie psiej postaci z klocków, a tam się oczywiście pojawiają żywe, prawdziwe psy. Bardzo fajne wykorzystanie potencjału pierwszego zadania. Skoro mamy psy, no to oczywiście będą oczywiście i żywe występować w tymże odcinku i miejmy nadzieję, że ludziom nie przyjdzie do głowy, by zbudować typowego furasa. A w drugim zadaniu będzie znów zbudowanie historii, tyle że która będzie się idealnie odwzorować z tłem wylosowanym przez daną drużynę, więc też całkiem bardzo ciekawe zadanie, też gdzieś tak na równi z chmurami z pierwszego odcinka. Co do pierwszego odcinka czwartego sezonu LEGO Masters, no to oceniam bardzo pozytywnie i miejmy nadzieję, że kolejne odcinki będą coraz lepsze, no bo ze względu na kilka zmian, to i tak oceniam bardzo pozytywnie, jak chociażby zmiana jurora na Wojciecha Łozowskiego, który ma jednak troszeczkę doświadczenia z klockami LEGO względem poprzednich jurorów, z wyjątkiem pierwszego debiutanckiego sezonu z Brodatym Geekiem na czele. Jako że ten odcinek publikuję o godzinie dwudziestej pierwszej, czyli trzy i pół godziny po premierze pierwszego odcinka, no to jeżeli ktoś nie miał okazji obejrzeć premierowego odcinka, no to jest szansa nadrobić, gdyż jutro, dwudziestego drugiego października o godzinie czternastej piętnaście na antenie telewizyjnej T V N zostanie wyemitowana powtórka premierowego pierwszego odcinka czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters. Zresztą odcinek można znaleźć również na platformie player kropka p l. A czy Wam się spodobał pierwszy odcinek czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters? Podzielcie się w komentarzach, zresztą sekcja komentarzy należy w tym momencie do Was. I widzimy się już za równy tydzień o godzinie dwudziestej pierwszej na analizie drugiego odcinka czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters. Do zobaczenia.